Minimapie. Jeszcze jej nie widać, no to spokojnie, możemy dojść.
700 metrów. O.
O, już się pokazała na minimapie.
Tak.
Jest. Widzisz?
Odzi. Tam. Pana. O. A. Kubek. No chętnie.
Zostaw. Leżę. On nie miał heavy. Zostaw mi ammo do emki od niego, ja cię proszę. Zostaw. O, dzięki.
No, ile tam jest
Mega mało. Serio.
No.
Lama co?
Moja lata. Ja się zauważyłem.
Oha.
Dam ci połowę. Dam
No, widzę, czekaj. Pa jak wysoko hopy były. Tam.
Może robię ja.
Lama, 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 lama.
Tak. Dobra. A ja to
Daj mi przynajmniej trochę metalu. Słyszysz? I to tyle. Trochę metalu.
Oj.
Metalu. Kamienia i drewna nie chcę. Tylko metal. Tylko metal.
Ten.
Słyszysz? Metal. Dobra.
To jest połowa. Połowa. Dam ci połowę. Nic ciekawego, ale
Czekaj, wezmę tak i wezmę jedną bandażownicę. Ej.
ja mam i prawie jesteśmy w strefie. Ja się boję gram.
Ja wezmę szybką pompę, bo specjalnie wziąłem bandażownicę i wywaliłem PM-a.
Gram.
Wiesz? Jak będzie gdzieś szybko. Jakiś hop? To jest launchpad.
Możesz mówić, ale w sensie no tak.
Niebieska wolna.
Tu chodź, tu, chodź tu. Cześć, tu chodź.
No chodź do strefy, a nie, chodź tu, chodź tu.
Nie, myślę, że bo myślę, że nie tam.
A my mamy... Zaraz dojdziemy, ale musisz lecieć. Bo inaczej to nie dojdziemy.
Ale niebieski fala. Tak. Tam drop pada. Tak. Nie wiem. Dodatkowo. Ważne to są te pod wodą.
Jest do końca. No. Mam tak. Strefa, to stara.
A chciałbyś tą niebieską wolną za tą fioletową szybką? Bo ja nie mam PMA. Bo mi się bardziej opłacała szybka pompa teraz. A ty masz PMA, nie? A ty masz PMA, co nie?
No mam. Ja mam.
To daj się wymienimy, dam ci niebieską wolną. Bo ja nie mam PMA, a tak wolna pompa i karabin z tłumikiem, to wiesz. No nie, bo ja specjalnie wziąłem bandażownicę, żebyśmy mieli coś do leczenia.
Ale... Dobra, ja
Helka, helka, helka. Leci. Ale ja właśnie nie biorę PMA, bo mam bandażownicę i... O, dobra. Dobra, już nie chcę. Ja nie mogę. Ja nie mogę! Na kąt! Jest praktycznie na wodzie ta strefa tylko.
Strefa.
Czekaj, bo gdzieś helka leci.
Tutaj, chodź, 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 chodź. Okej. Poszedł jeden.
Hop! Helka.
Dobra, on
Dostał!
dobra.
Zniszczyliśmy helkę.
Piąty.
Po kawie leży.
Dobra. Nie mam dwie potki.
Tam jest hop.
Widzę. Tu jeszcze jest chłop. Przed nami dosłownie. Patrz, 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 patrz.
Po kawie ma ten. Uwaga też na tego.
Jeden ma biało.
Jeden nie. Kurde, potrzebuję ammo do emki.
Ja też mam. Bardzo mało. No, on, ej, używałem. Nie. Używam.
Po kawie ma. Ten ma po kawie. Leży jeden. Ten na górze leży.
No właśnie ja mu dałem dwa heady. On został zabity. No ale, ej, ale mam mało amki.
Ten też ma biało.
Dobra, dawaj, podjeżdżamy. Podjeżdżamy, podjeżdżamy, podjeżdżamy. Nie ma co, nie ma co. On chyba go podnieść. Zdąży.
Zrzucił mnie hop. Dawaj go. On nie leczy, on go nie leczy. Tu jest u mnie.
No. Ja nie mogę. No dobra. No, jeden jest taki skrócenie totalny. Leży jeden.
Leży kolejny. Dawaj do strefy, do strefy ciśniemy.
Dobra, no.
Chodź.
Mam.
No. Już no postawiaj go. Jezu.
No tak. Sobie.
Ja w ogóle nie mam ammo do M-ki. Ja mam więcej ammo do pompy niż do M-ki. Rozumiesz?
Ja mam mitycznego typa, więc.
Mitycznego co? A grapplera masz?
No tego typa, ale on nie mam może. On nie ma grapplera.
Ja nie mam.
On będzie to jeszcze.
25.
Kewa właśnie.
No, bez kawa.
Ja nie mam kewa.
Jakiś RPG. Oni mają RPG.
Bo ja zginę.
Nie, spadamy, no po co?
Bo on ma...
Po co to zrobiłeś? Ja nie mam z czego strzelać na daleko.
Bo zaraz... No. Chodź tutaj.
Jeden nie ma kewa, ale nie mam z czego strzelać. Użyli launchpada.
Mam.
Lecę tam, bo...
A biały ten ninja. Ninja ma białe. Nie wiem, czy wiesz.
No wiem. Gonię ich, gonię ich.
Ej, ja mam dwóch, ja mam dwóch.
Gonię ich launchpadem.
Mam dwóch. Mam dwóch.
Gonię ich.
Pomóż, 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 pomóż.
Jestem przy tobie. Kolejnym launchpadem uciekł. Ja mam tylko 3 ammo do M-ki.
Wiem. Jeżeli coś nie mam tam.
0.
Ninja. Trochę. No, ninja ma biało. To jest.
Ale ja nie mam z czego... Podjeżdżam ich tym launchpadem, bo ja nie mam ammo do M-ki. Ale ja nie mam ammo do M-ki, nie mam z czego strzelać.
Ja nie mam kewa, więc może być bardzo duży przypał.
Ja mam dużo. Ja mam 6 małych.
Ja nie mam kewa. Typo. Auta ci strzelają, nie?
Nie mam maców. Leży ninja! Ona ma mało! Dawaj! Ja w ogóle maców już nie miałem. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. No tam! Dawaj, jesz ją! To jest bot jakiś. Jest i podnieś, szybko podnieś. Słyszysz?
Leży.
I daj ammo do emki, bo w ogóle...
Ej, ja nie mam w ogóle ammo do M-ki.
Bo ja mam 0.
Ja nie mam ammo, mam nadal tyle samo.
Ale ja właśnie mam 0.
Dam ci aptekę, chodź, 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 chodź.
Czekaj, może... O kurde, ale ja mam bandażownicę.
Masz.
Masz tutaj połowę.
Masz. Jezu, dzięki ci, dobry człowieku, dobra.
Weź te małe potki, wypij je, wypij te małe, wypij te małe.
Ej, no właśnie nie mam grapplera. Mało, dobra. Ej, bracie rakietnicę?
A weź, weź.
Dobra. Czy oni mieli coś mitycznego?
Złoty skar.
Co?
Ale ty masz mitycznego.
Ale mam, patrz, mogę ci to udowodnić, patrz, patrz, chodź.
Dobra, spoko, nie, nie chcę. Chodź do strefy już.
Tamtego typa, którego zabiłem.
Ej, zostaliśmy sami. Zostaliśmy na jedną parę.
Lecimy, lecimy. No jakiś chłopów, no i zrzut w ogóle za darmo.
Ja mam 7, ja mam 7 fragów.
Za darmo. Ja mam 10, nie wiem, 3 fragi. To, bo ja upadłeś dwa razy czy jeden raz?
Uhuhu, złota wolna. Nice.
No.
Kurde, ale fart, nie? Warto było.
Launchpadem.
A masz?
Jak jesteś?
A daj maców trochę, daj maców trochę.
Ile? Tego.
Bo w ogóle nie mam. W ogóle do niczego nie mam. Szybko, szybko. Dobra, wystarczy, no spoko, już. Może byś żadnej snajpy nie wyrwał nagle, nie? Wiesz.
No właśnie, może być to prawda. Oni się albo kampią gdzieś na płynących, albo na tej plaży, albo na jachcie, bo
To możliwe, że są boty, wiesz? To możliwe, że są jakieś bociory i się boją.
no, ale nie wiem, czy oni mają chyba... Ja właśnie nie ma grapplera i się boję, bo...
Chodź tym kominem, zobaczymy, sprawdzimy od góry.
Boję się, że oni tam są właśnie. Kominem teraz gdzie będzie strefa? O, mam strefę. Nice. Teraz jak będą na jachcie, będą musieli wyjść. Nie, jeszcze jest taka ćwiartka. Czy to jest typo na jachcie? To jest typo. Nie?
To jest typo?
No jest chyba.
Nie, to nie typo, to nie typo. To są gadki Deadpoola.
Flag. Flag. O?
<laughs> Pistolet. Ja mam cały złoty lód. Czekaj, to jest typ?
No nie mam.
Nie.
Ja mam. Nie, to nie jest.
Ja mam złotą wolną i złotą
Może to się kampi na tej wyspie, te w krzaku może być typo.
Nie, bo tam nie ma strefy.
Ale jeszcze, ale mogą tam siedzieć, bo ten, no bo jeszcze włączyłam tą nagrywkę, więc mogą tam siedzieć.
Nie. A masz jakiegoś launchpada?
Ej, walnąć tam RPG?
Nie.
Nie? No mam.
To użyj. Tu, widzisz, zbudowała się podłoga.
Tutaj teraz?
Tu są, tu na górze, na górze.
Dostał 2 razy 26. O kurde, oni mają dobrego aima.
Mam strefa.
Spokojnie, spokojnie.
Bardzo dobrego. Ale się boję go. A ja nie mam potę. Ja oni wychylają. Ja nie mam snajpy. Jeden chyba snajpy. Ej, drugi wskoczył do tego metalowego boksa, chodź. O, zbił mi kewa. Ja pierdolę.
Potka.
Mam kewa.
Potka poleciała do ciebie. O, on ma grapplera!
Podjeżdżają mnie?
Ta TNT ma grapplera.
O. Jest.
No, Jezus!
Mam potę.
Leć do mnie. Oni mają RPG, a ja tu jestem sam.
Nie.
Hopie, weź... I nie wziąłeś tego. Wziąłeś jednak.
Jezus, ale ma ej, ma te. Mamy strefę.
No i przecież... Jezu. Ty poszłeś oczywiście gdzie indziej.
Mamy stop. Bo musiałem. Tam jest dużo. Mamy tam gierkę, mamy A. Wezmę sobie pewnie mojego mitycznego skara. Dobra, weź się. Ty masz lód w ogóle. Ej, dam radę z nim wy? To mi dam.
No nie. Jaki to migam? PM. Ogar.
No, pomigam.
Aha, że hop miał, dobra.
A kotka gra.